Cześć wszystkim. Powiem wam szczerze, że nie wiedziałem, jak nakręcić ten film, czy zrobić to na poważnie, bo wiecie, to ogólnie tragedia. No znacie historię, prawda? Czy stworzyć to wszystko z przymrużeniem oka? Ale jako że ten film to jedna wielka tragedia i nie można na niego patrzeć inaczej jak z przymrużeniem oka, albo w ogóle z zamkniętymi oczami, to chyba nie muszę wam mówić, jak nakręciłem ten film. Filmu nie będę wam streszczał, bo na pewno znacie historię. Musicie ją znać, bo od 6 lat dosłownie codziennie pierdolą o tym w telewizji śniadaniowej, także na pewno nie umknęło wam to waszej uwadze. Brawo Polsko! Szczerze mówiąc, zastanawiałem się, kiedy oni o tym wszystkim przestaną mówić, bo nawet o tych większych tragediach w końcu mówi się mniej, wiecie, stopniowo, małymi kroczkami, ale oni nawet nie zatoczyli koła. Oni po prostu przeszli na kolejny poziom żenady i to windą.
To nie jest proste, a nawet wręcz przeciwnie.
Chciałem powiedzieć, że rozumiem, że tym wydarzeniem żyła cała Polska, ale ja po prostu tego nie rozumiem, a tworzenie filmu jest kompletnie bezcelowe. Poza tym sposób, w jaki zapowiada się ten genialny film, sprawia, że biletów kurwa nie ubywa. Ale wiecie, żeby nie było, że psioczę tylko na Polaków i Polskę. Gdyby w Ameryce zaistniała podobna albo nawet taka sama sytuacja, oni by się nie pierdolili w tańcu. Oni by wypowiedzieli wojnę i nakręcili 8 filmów właśnie o tej tematyce. World Trade Center, które też budzi wiele wątpliwości, ale tam nikomu nie przeszkadzało, żeby nakręcić film o dzielnych strażakach, którzy to wszystko próbowali jakoś ogarnąć, poskładać i uratować wszystkich. Szczerze, to nawet chyba nie chodzi o sam film, tylko o tą całą buracką i gównianą otoczkę, która jest wałkowana codziennie, która irytuje, wyprowadza z równowagi, aż w końcu wkurwia.
Tragiczny dzień dla wszystkich Polaków i dla państwa polskiego.
Wiecie, oni myślą, że tak jest fajnie, że tak jest dobrze i to jest świetny ruch, że będą pisać o tym książki, stwarzać komiksy i kręcić filmy. No cóż, ja z tym nic nie zrobię i chyba nikt z tym nic nie zrobi. Fajnie. Ja jestem Mati i dziękuję wam za uwagę.